Dawno nie było. Dzień dobry, dzień dobry. Dawno nie było takiej kiepskiej pogody, dawno nie było D H Pantsów, dawno nie było enduraka, więc dzisiaj przyszła pora i będziemy sobie eksplorować Las Wolski. Przynajmniej taki jest plan. Już za chwilkę będziemy wpełzali tam do góry. No, żeby zjechać na dół, najpierw trzeba wyjść do góry. Dobra, jeszcze idę do góry. No, jestem bardzo ciekawy, jak ja tu zjadę na moich oponkach letnich. Pojedziemy sobie potem tam. Tutaj jest skałka. Wylądujemy tam, a tam nie wyhamujemy. Tak, no to taki jest plan. Idziemy wyżej. Północna ściana Kopca Kościuszki to żadna tajemnica. Nie ma tutaj absolutnie żadnej trasy. Po prostu wyszliśmy na górkę i będziemy sobie z niej zjeżdżali. Jakąś linię sobie znaleźliśmy, nawet jakiegoś drobka ze skałki naturalnego znaleźliśmy. Ale jest tak ślisko, bo śnieg przytopniał. Jest po prostu lodowisko. Więc yy, ubieram kask i jedziemy na dół. Walczymy, próbujemy. A kto znowu na kanale, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji. Pojedziemy sobie tutaj po płaskim, później się oderwiemy tam lekko w prawo i... Dobra, to się nie liczy, idziemy jeszcze raz. Ciach. Może teraz, no to jedziemy dalej. Tu. I uwaga, tu będzie drop. Dobra, puszczam się. Cia. O! Ło! Ale ja jestem na dole. O, to przeżyliśmy. Idziemy jeszcze raz. Cyk. Nie, następnym razem ubieram korki do podchodzenia. Co, gotowi? Gogle ubrane? Jedziemy. Jedziemy. Wy tego nie widzicie, ale to jest wszędzie dość stromo. Stromiutko. Na hamulcach. I puszczamy. Cyk. Wow. Znowu Grzesiu na przestrzał. Cyk. Jeszcze bardziej ślisko niż samo. Przeżyliśmy, ale już tam nie podprowadzam roweru, szukamy innej miejscówy. Poszliśmy dalej w las, znaleźliśmy bandę. Po niej step-upa, którego lądowanie ma dziesięć centymetrów. Wykręcone wybicie, ale całkiem fajnego drewnianego dropa, którego zaraz polatamy. Tak jest, Grzegorz?
Tak jest.
Śnieżek na końcu dropa, może nawet przymarznięty lekko. A nie, fajny. Przyczepny bym powiedział nawet.
No, myślę, że jest idealny warunek. Nieźle, tutaj mamy całą linię, jednak nie tylko tego dropka tam, ale całą linię tu do góry, więc no, owocna eksploracja jak na razie. Ktoś pierwszy? Nagram od razu. Nie ma chętnego? To co, jedziecie za mną czy nie? Cyk, pierwszy dropik. O, dohamowanie. Dropik, ślisko. Grzesiu w krzakach. Ja jadę. Bandka. O, źle pojechałem, ale dam radę. Dam radę. Cyk, dropik, step up. Cyk, cała linia zaliczona. Wszyscy? Oj, nie wszyscy, tylko ja dojechałem. Teraz jadę za wami.
Dobra.
Dobre lodowisko. O, to chłopaki dobrze pojechali. Cyk i na flat. Cyk. Dobra, teraz idziemy eksplorować dalej. Tam idziemy. Znaleźliśmy kolejną kozacką rzecz. Mianowicie prawdziwego, ale to prawdziwego North Shore'a. Dawno nie widziałem takiego N S A. No i no jest szacun, że komuś się chciało, że ktoś w ogóle miał chęć i motywację, żeby zrobić coś takiego w środku lasu. Zobaczymy, jaki jest długi. Dobra, to dawaj Grzegorz przede mną, dawaj Patryk za mną.
Próbujemy, zobaczymy, co to się dzieje.
Przejedziemy, zobaczymy, co to jest. Czy bardzo śliskie.
Jest blisko, no.
O, jest ślisko, ale da- daleko nie spadniemy. O nie, zakręt. O, pier- pierwszy leży. O!
Drugi leży.
To się musiało tak skończyć. I ten zakręt jest nie do pokonania w obecnych warunkach, bo jest lodowisko, ale zrobimy podejście drugie. Cyk, podejście numer dwa.
Teraz wolniej zacznijmy.
O nie, on się ślizga. <laughs> Przede mną spadł, za mną spadł.
Bo tu jest... Ja nie spadłem już.
Ej, uciekaj!
O, uciekam.
Uciekaj, bo jadę.
Dawaj.
Uciek, jadę. Kurde, jadę. Ostatni zakręt. Ostatni zakręt. I cyk, i pyk, i mamy całego North Shore'a. Pięknie, Paweł. Dawaj powoli, jadę na końcu. No i odpadł. Dawaj, Patryk, ty.
Jeszcze wcześniej. Jeszcze wcześniej.
Grzesiu, jeszcze będziesz miał jedną rundę.
Super.
O nie, odpadł. A ja jadę, a ja jadę. Kurde, znowu jestem. Ten zakręt już luzik. I cyk, dropik. Tam już niżej nie jadę. Niżej nie jadę, przypilnuję chłopaków, żeby dojechali do końca. Dobra, robi się ciemno. Dawać, chłopaki, ostatnia runda.
Dawać, da, dawać, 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 dawać. Patryk pojechał.
Patryk pojechał, Patryk dał.
Patryk to ma.
Przegrałem.
Przegrał, Grzegorz przegrał. Patryk, widzieliście, skoczył dropa, dojechał do końca. Moje gratulacje, dojechał pan do końca. Wygrał pan nic, satysfakcję. Nie, Grzegorz niech męczy to, niech męczy. To jest ślisko nawet idąc na nogach. Przypomniało mi się, że miałem powiedzieć wszystkim ludziom, którzy mówią, że mój rower to nie, nie enduro, a ja go nazywam endurakiem. A jak to jest? Na przykład jak jest dirtówka bez hamulca, to jest dirtówka bez hamulca, czy już streetówka? A może parkówka? Jak ktoś na streetówce lata wielkie hopy, to już ma dirtówkę, czy lata duże hopy na streetówce? No ja nie wiem, jak to jest, ale żeby wam żyło się z tym lepiej, to możemy przyjąć, że mój rower nie jest endurówką, ale nazywam go endurakiem, bo tak się wabi, ok? No. Grzegorz, masz grę bonusową tą rundę.
Bonusowe życie.
I wolniej tu, wolniej i będzie git. Ale nie blokuj koła.
No, same się blokują.
No to wyczucie, jak sprzęgło w tym, yy, w Tico.
Tylko? Nie mam tylko.
Yy, jak w Saxo.
Tak to.
O, i tu spokojnie. Tu jak ruszenie pod górkę. Dawaj, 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 dawaj.
Na U V.
Cyk. No i dobra, i tam już jest luźno i nawet pedal kicka na, na końcu. I pyk, wszyscy mają. Ma i Grzegorz. Pyk. No i myślę, że tym kończymy. Pyk, hop. Zostawcie suba, łapkę w górę i się widzimy. Pyk, o, tego nie było. I się widzimy w kolejnym odcinku. Koniec.